Hej wam ludziska, z tej strony ZbyniuPL, a to jest gra Team Fortress dwa, tak. Jest godzina dwudziesta ileś. Tak, wchodzimy na ten serwer. Tylko niejaki. Ale zwolnię. Okej, John Elway. <coughs> Przepraszam za kaszel. Nadal chory. Trochę. To tak. Gramy w Team Fortressa dwa. Dlaczegoż nie w... Dlaczego w... Yy, zaraz wam powiem. Tamte odcinki z Far Cry'a trzy na multi, jak ja to nazwałem, to nie wiem, wziąłem to do, powiedzmy, do obróbki i no i stało się tak, że mi się włączył, oj, włączył mi się jakby timelapse, wszystko było przyspieszone do cholery jasnej, strasznie opóźnione mówiłem i przepraszam was za, za tamto i też sora was za tamto, że mówiłem, że ja no life. Po prostu ja mało grałem, wtedy byłem śpiący i tak po prostu mówiłem. Okej, sorry, że mi się tak długo ładuje, ale to już tutaj trochę nagrywanie działa też. No dobra, już się robi. To...
Uuu!
A ja mlekiem.
Kijek rządzi.
Sorry.
Mleko rządzi.
Tutaj lamusie.
Cywilian rządzi!
Wow! On ma sto trzydzieści zabójstw na tej wyrzutni rakiet.
No już mam grubego sek.
No wiem, że palę, a co?
Czekajcie.
O, nareszcie, nareszcie ktoś ci przybił piątkę. Congratulations!
Piątkę, ja chcę piątkę, ej, zobacz na mnie.
Co?
Nie, oj, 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 oj.
Nie dam ci piątki.
Oj,
Okej,
To jest mój
oj, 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 nie
dobra. Już się
piątkaszek.
wiedziałem, kapitańskie mleko, idź sobie.
strasznie głośno było słychać.
Nie mój piątkowy.
Jo, kapitańskie mleko.
You
Jest,
Tak, to ja jestem
are
przybiłem ci piątkę, rządzę.
prawdziwy mleko.
To jest chyba ta mapa tylko.
Ja prawdziwym mlekiem, a nie co inni.
Czyli sorry, jak mówiłem lagi.
Nikt nie oglądał
Śpiewamy coś?
Wow, co za gardło!
bajki o mleku.
Ej, Wicek, co za gardło, co za gardło! O mój Boże, wiesz co, chodź tu do mnie, coś mi poliżesz.
Uczołkiście robiłem.
Dobra, nie będę im
Ty,
Chodź
mówił, że
po co
tu, coś mi
nagrywam.
ty mnie bijesz?
zrobisz.
Tak mnie to denerwuje.
Jesteś ze mną piąteczkę.
Oj.
Nie, kapitańskie mleko, jesteś beznadziejny,
Pierda.
Dobrze ci
ale piątkę
To jest mój kolega.
tak.
Dobra, wezmę tego.
Nienawidzę cię.
Dobrze ci tak.
To dobrze.
Nawet cię nie stać, kurczę, na... jak to się nazywa, się nazywa? Na stręża umberpiły.
Trzy. Sorry, cicho.
Umber piły, jo, umber piły, tak będzie.
Ja świąteczną Uber piłem Strange.
Dobra.
Tylko seta trapyra będę
Jak na tym stoimy, to myślicie sobie rozbudować.
O dobra, teraz mnie na pewno dobrze słychać i wszystkich widzę, więc jest git.
teraz zbierał. No.
O, Miko, daj Godmoda, to po pierwsze.
Oczywiście jest dobrze. Niko!
Po drugie, daj mi klucz.
O, nie.
Jeszcze ich trochę
A po trzecie, nie mutuj mnie dzisiaj.
Niko! Proszę cię, mutnij go. Niko, proszę cię, mutnij go.
Nie, nie mutuj, właśnie o to
Naprawdę.
Wszystkich mocno, będziecie...
chodzi.
Dobrze.
Mutuj go, bo mnie obraża.
Okej, dobra, jesteśmy.
Że mi nic mi nie stać.
Mutnij go, naprawdę, proszę cię.
No będę im na razie mówił, że tak nie w ogóle im nie będę.
Ja mu gro... Nie.
Jeszcze będzie. Eee! Pipko głupia, dlaczego nam nie powiedziałeś? Kurna! A, fuck, już nikogo nie ma, ja tutaj nie chciałam iść. Q.
No. A sobie piszcie.
Spał. Ale on chodzi fajnie.